Witam Was, kochani, serdecznie. Dzisiaj dość spontaniczny filmik, bo e, postanowiłam pokazać Wam e, paczuszkę. Paczuszkę od e, Kasi. Linka do Kasi e, na pewno zamieszczę pod filmikiem. Mm, umówiłyśmy się na wymiankę kosmetyczną i e, ja do Kasi również wysłałam pudełeczko. E, no i chciałabym Wam właśnie pokazać. Ja jeszcze nie zaglądałam, co jest w środku, więc to będą moje pierwsze reakcje. Pierwszy produkt, widzę, że jest to Ziaja. Fajnie, bo polska firma, ja lubię Ziaję. I jest to odżywka intensywnie, intensywne wygładzanie, spray do włosów niesfornych, proteiny jedwabiu. No, ile to jest? sto dwadzieścia pięć mililitrów. Jest to taka fajna w sprayu. Ciekawe, jak pachnie. Fajnie, bo nie miałam takiego produktu i chętnie przetestuję. Dam Wam znać, jak się sprawuje. Kolejnym produktem, który jest również z Ziai, terapia skóry i zmysłów, kokosowy balsam do ust. Taki. Też bardzo fajny. Takiego jeszcze nie miałam, a, a słyszałam o nim. Jest w takiej tubce. No, zobaczymy. Mm, pięknie pachnie. Naprawdę. Dzięki, Kasiu. E, dalej. E, dalej, dalej, dalej. E, jest tutaj kilka e, próbek. E, Lavera. Słyszałam o tej firmie. Aha, krem do rąk. Taki. E, naturalny nawilżający krem do twarzy z wyciągiem z liści oliwek z La Clary. Nie wiem, La Clary. Jest to biokosmetyk. Też miłą chęcią wypróbuję. E, I też z Lavery. Aha, do ciała. Z olejkiem makadamia i z wyciągiem z dzikiej róży. Taki. Zobaczymy. E, I dalej widzę, że jest tutaj coś w siateczkach. I chyba coś z kolorówki. E, I mamy tutaj tak. Um, cień do powiek metaliczny z Rimmela. I jest to numerek zero sześćdziesiąt jeden, e, nazwa, uwaga, Notting Hill. Ja bardzo lubię ten film. E, aha, i jest to taki kremowy cień. Na palcu wygląda tak.
Zobaczymy. Może coś, na pewno nie na całą powiekę, bo, bo to jest zbyt odważne dla mnie, ale no zobaczymy. Nie wiem, czy tutaj widzicie. Bardzo ładnie połyskuje. Kolejnym produktem jest... O! I tu się cieszę, bo jest to baza do, pod cieniem do powiek z Essence I Love Stage. I bardzo dużo słyszałam o niej i chciałam wypróbować, ale jakoś nigdy, nigdy nie, nie było po drodze do tego, żeby ją zakupić. No zobaczymy. Bardzo fajnie, dziękuję. Kolejnym produktem jest kredka do makijażu z witaminą E i filtrem U V. Miękka, delikatna i trwała z firmy Sensique. Jest to kolor czarny. Chyba? O ile się nie mylę. Aha. Rzeczywiście jest miękka i fajna. Tak. Dalej. Mm, tusz. I to jest tusz, podejrzewam, że, że już wcześniej otwarty przez Kasię. E, Maybelline Volume Express Lift Up Mascara. E, szczoteczka wygląda w ten sposób. Fajnie, fajnie. Ja jeszcze tuszy z Maybelline nie miałam. Nigdy. Jakoś nie wiem. Nie wiem czemu. I tutaj co my tutaj mamy? Jest to pomadka z z, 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 z Oriflame Love Clo- Clover, coś takiego. I jest to taka pomadka wysuwana i w środku ma bardzo fajne serduszko. Podejrzewam, że w środku to jest taka wazelinka, taki błyszczyk, a na zewnątrz e, e, maluje właśnie na, na kolor. Już Wam pokazuję. Tutaj. Dalej. Dalej mamy tutaj mm, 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 coś z Rimmela. Um, I znowu jest to cień do powiek kremowy Cool Touch numer osiemdziesiąt trzy One On Ice. Zobaczymy, jak to tutaj się sprawuje, jak to wygląda. A.
Pewnie do, e, do kącika oczu, do rozjaśnienia będzie fajny. A może i nawet, nie wiem, zobaczymy. Coś wymyślę na pewno. Bardzo fajny produkt i znajduje się tutaj. Bardzo fajny, złocisty. Mam nadzieję, że widzicie. E, druga siateczka. E, co tutaj jest? Mm, lakiery do paznokci. Widzę, że moja kolekcja się mm, powiększy znowu, bo, bo moich lakierów po prostu cały czas przybywa i przybywa. I jest to dwa, cztery, pięć lakierów do paznokci. Pierwszy z nich to na pewno taki, który się przyda teraz na ten czas, e, wiosna, lato. Wibo Express Grow. Um, um, jaki to jest numer? Gdzie oni tu mają numerki? Um, nie wiem. Nie wiem. Aha, numer trzysta cztery, zdaje się. Zdaje się, że jest to trzysta cztery. I bardzo fajny neonik, taki jakby. Mm, pomarańcz z czerwienią. Fajny, naprawdę. E, dalej jest to lakier z Golden Rose. Um, I numerek... Aha, trzydziestka. Tak mi się wydaje. Jest taki mleczny, mm, mleczny kolor. Też bardzo fajny. E, akurat mi się kończy z ten mleczny z Inglota, więc ten jak najbardziej się przyda. Kolejny z Golden Rose, um, z proteinami. Um, numerek trzysta. Taki, um, kurczę, jaki to by był kolor? <laughs> um, nie wiem, no taki złotawy, nie wiem, kawa, ale taka z drobinkami właśnie, mm, nie wiem. Mam cień do powiek podobny właśnie, więc na pewno, na pewno skorzystam. I co my tutaj mamy? Hmm. Aha, rozświetlacz. Rozświetlacz um, dwanaście mililitrów i, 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 i. I on jest w pędzelku. W pędzelku już Wam pokazuję, jak wygląda. Ok.
Bardzo taki jest delikatny, bo ja mam um, rozświetlacze z, z Elfa, um, taki czteropaczek i one są bardzo mocne, a ten jest taki lżejszy, więc w sam raz można go używać na, na takie dzienne makijaże, bo jak się obsmaruje tym z Elfa, to, to po prostu chodząca impreza. I tutaj dość nietypowy kolor, bo, bo, bo ja raczej zieleni nie noszę, ale kto wie, może się przekonam. I to jest Classics, Classics Mini, lakier do paznokci i dystrybucja Golden Rose, więc to jest ta sama tutaj jakby firma. Numerek sto sześćdziesiąt dwa i jest to taka zieleń. O. Mam nadzieję, że, że kolor też będzie oddany. No, zobaczymy. Może, może jednak e, uda się, nie wiem, może chociaż na jeden paznokieć, a resztę jakoś przemaluję. No zobaczymy, coś wymyślę. E, I Kasia przesłała mi jeszcze taki turkusowy łańcuszek. Są to takie mm, koraliki. E, I tutaj lampa mnie oślepiła teraz. Aha, jest to takie e, przeplatane srebrnymi wstawkami. Mm. Mam nadzieję, że, że będę miała właśnie okazję do tego, aby go nosić. W każdym bądź razie paczka bardzo fajna. Dziękuję Ci, Kasiu, za, za ciekawe prezenty. Kilku z nich tak naprawdę to, to nigdy nie odważyłabym się kupić w sklepie, bo no nie wiem, no ja jestem raczej osobą, która, która lubi takie sprawdzone, klasyczne rzeczy, e, więc mm, lakiery typu mm, tego tutaj to raczej bym nie kupiła, a, a no ten z Wibo, naprawdę bardzo mi się ten odcień podoba, świetny jest. Myślę, że z odżywki z Ziai też będę zadowolona, bo, bo z Ziai raczej nie było produktów, z którymi miałabym jakiś problem, więc no nie wiem, no nie ma takiego wyjścia, żebym po prostu nie lubiła, chociażby za zapach, sam zapach po prostu jest świetny, powalający, więc a, no. Więc y, bardzo Ci serdecznie dziękuję jeszcze raz za paczuszkę. Mam nadzieję, że moja paczuszka też Ci się spodoba i mm, no, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pa, pa!